Do dzieła! Za dużo Gwiezdnych Wojen. Cześć, z tej strony Jerzy i dziś chcę wam pokazać, jak zrobiłem tego oto stwora, którego nazwałem Rankorem. Nie pamiętam, gdzie znalazłem to imię, tą nazwę, ale mi się spodobała, stwierdziłem, że zostaniesz Rankorem. Zaczęło się od tego, że się obudziłem i wpadło mi do głowy, jak każdemu normalnemu człowiekowi, o, dzisiaj zrobię miecz. Wiecie jak to jest, wiecie jak to jest. No, każdy tak ma taki moment w swoim życiu, prawda? Nie? Dobra, trudno. Już nie wiem, czy to się leczy już, czy nie, czy jest jakaś nadzieja jeszcze dla mnie. Nie, nieważne. Jest całkiem ciężki. Nie jest to miecz do walki, jest to miecz, który tylko ma wyglądać. Nie byłem w stanie go zhartować, tylko nadałem mu kształt, jaki mi się podobał. Pierwotnie chciałem, żeby to był miecz krzyżowy, czy miecz krzyżowców, czy jak to odmienić. Pierwotnie krzyżak miał być prosty, a sama końcówka, zamiast być tak okrągła, miała być po prostu takim krążkiem. Pewnie widzieliście takie końcówki w różnych filmach, czy też na obrazach, czy w muzeach, gdzie widzieliście może miecze krzyżowców. One tam miały właśnie taki krążek. I pierwotnie taki też miał być tutaj. Co jednak się nie stało, bo na końcówce chciałem zrobić gwint i po prostu ją zakręcać, a gdybym zrobił właśnie ten krążek i bym po prostu dokręcał końcówkę, to mógłbym krzywo ustawić względem całego ostrza, więc stwierdziłem, że mi się to nie opłaca. Też zmieniłem kształt krzyżaka i stwierdziłem, że tak będzie wyglądał lepiej, tak mi się bardziej podobał. No więc co, znalazłem płaskownik, znalazłem jeszcze taki kwadratowy pręt, który później miał zostać przerobiony na krzyżak. Znalazłem też właśnie mały krążek, z którego później właśnie zrezygnowałem, jak już mówiłem wcześniej. No i co? Trzeba było wziąć, rozpalić ogień, wpakować do paleniska, no i wziąć się za kucie. Na początku robiłem stronę rękojeści. Końcówkę oczywiście musiałem zwęzić, żeby potem rękojeść można było tam wsunąć i sam trzon nie jest okrągły, żeby po prostu rękojeść się nie kręciła, ale sama końcówka rękojeści jest zaokrąglona, żeby można było tam zrobić gwint. Całość po kuciu wygląda właśnie tak.
Sam krzyżak, zamiast zrobić z niego prosty kwadrat i potem się bawić w kształty na nim, stwierdziłem, że go trochę zaokrąglę, żeby można było trochę więcej wymachiwać tym mieczem. Jakby normalnie mieczami się aż tak nie wymachuje i same krzyżaki, no miecze nie są od tego, żeby nimi wymachiwać, tylko żeby były skuteczne. Aczkolwiek ja sobie lubię pomachać mieczem, bo nigdzie nie będę się nim bił, tylko ma po prostu wyglądać. Więc żeby mi nie przeszkadzał tutaj w tym punkcie i blokował mi się przy nadgarstku, to go trochę zaokrągliłem, żeby mi po prostu było wygodniej. Miecz też nie jest zbyt długi, ale jest w sumie całkiem ciężki. Nie pamiętam teraz, ile on waży, ale no wymachiwanie nim jakiś czas dosyć męczy rękę. Miecze wcale nie były takie ciężkie, jak się może wydawać. A to jest kawał krowy ogólnie, ale mi się podoba, dajcie mu spokój. Potem po prostu poprawiłem całą końcówkę ostrza, żeby była smuklejsza, żeby trochę bardziej elegancko i seksownie wyglądała. <laughs> I od końcówki też przesunąłem się wzdłuż całego ostrza, żeby je trochę poszerzyć, żeby ten materiał trochę rozjechać, żeby nie był takim po prostu płaskownikiem i żeby sobie zrobić linię ostrza, żebym nie musiał za dużo właśnie szlifować później przy wyprowadzaniu samego ostrza. Kształt samego ostrza jest skończony, no i przeskoczyłem do robienia krzyżaka. Wywierciłem punkt na samym środku tego krzyżaka, żeby móc sobie potem rozbić to normalnie na kuźni. Tylko problem polegał na tym, że mimo wszystko na samym środku krzyżaka miałem za mało materiału i normalnie chciałbym po prostu to rozjechać, a że pierwszy raz w życiu to robiłem, no to nie do końca mi to wyszło tak, jakbym chciał. Po prostu materiał po bokach tego krzyżaka, jak miałem sam krzyżak i tutaj zacząłem na samym środku robić dziurę, to zamiast, wiecie, rozszerzać go w punkcie wokół, żeby się ładnie to rozeszło, no to rozciągnąłem materiał tam w miejscu, gdzie był po prostu najsłabszy, czyli po bokach. Przez co sam krzyżak mi się po prostu rozsunął i miałem mniej materiału tutaj na środku, co bardzo mi krzyżak osłabiło i musiałem później to naprawiać za pomocą spawów i potem to po prostu przeszlifować. Najpierw poszerzyłem samą dziurę krzyżaka punktakiem, to później wziąłem rurę, nałożyłem krzyżak na trzpień i zacząłem nabijać, co widzicie właśnie na filmiku. O, i tutaj dokładnie widać ten punkt, o którym mówiłem, że mam mniej materiału na samym środku krzyżaka. Widzicie, że tam bardzo szybko zeszła temperatura, widać też, że jest wąski ten materiał. No i to nie jest to, co bym faktycznie chciał w tym miejscu mieć. Oczywiście jak już wstępnie wykułem i zrobiłem ten krzyżak, no to zaczęło się wymachiwanie mieczem i jaranie się, o, bo pierwszy miecz. No wiadomo, no jakby jarałem się. Teraz jak na niego patrzę, no też się jaram, bo mi się <laughs> podoba. To jest pierwszy, jedyny miecz na razie, który zrobiłem. No z wyjątkiem tego krzyżaka, to mnie dosyć bolało, że nie wyszło to tak, jakbym chciał. Aczkolwiek Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I później wyratowałem to bardzo paskudnym spawem, <laughs> który potem przeszlifowałem i jakoś aktualnie wygląda ten krzyżak. No ale wiecie, robotę robiłem dla siebie, no to... <laughs> Normalnie jakbym dobrze zrobił ten krzyżak, to mógłbym go wsunąć później, wsunąć rękojeść, a na samym końcu zakręcić i to by też fajnie działało. No niestety krzyżak mi nie wyszedł i stwierdziłem, że po prostu go tam przyspawam. Najpierw przyspawałem krzyżak punktowo, żeby sprawdzić, czy wszystko się trzyma, czy jest prosto ułożony, czy wszystko gra, czy może, nie wiem, coś przyciąć, czy może coś bardziej wyszlifować, czy może coś poprawić. A później poprawiłem normalnie spaw, żeby wypełnić ten ubytek materiału, który zrobiłem w trakcie kucia. <laughs> I tu widać te paskudne kleksy, które wtedy zrobiłem. Ale ciężko mi się ten materiał spawało. Jakby ja za dobrym spawaczem też nie jestem, co widać na załączonym obrazku. <laughs> Ale no trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, i po przyspawaniu krzyżaka, zrobieniu całej grubości tego krzyżaka taki jak chciałem, żeby był już zamontowany ostatecznie, zająłem się szlifowaniem, żeby się właśnie pozbyć tego brzydactwa i wielkich glutów, które powstały <laughs> z mojej ręki. Także się wziąłem za poprawianie całej powierzchni ostrza, żeby nie było żadnych wżerów, żeby też nie było żadnych śladów po młocie.
Wziąłem za.
No bo kucie jeszcze w tym momencie aż tak mi też dobrze nie wychodziło, bo normalnie jeżeli bym miał naprawdę, naprawdę sprawną rękę, to bym w stanie zrobić bardzo płaską powierzchnię, ale też pierwsze nie mam umiejętności, drugie nie mam takiego dobrego młotka, trzecie moje kowadło ma swoje lata, to kowadło mam jeszcze po dziadku i jest bardzo wymęczone i też wydaje mi się, że jest rozhartowane i się bardzo rozjeżdża. No i musiałbym też o nie zadbać, czy może zadbać o zakup nowego. Więc wracając przez to wszystko, no mam po prostu więcej roboty na samym szlifowaniu. Znalazłem chyba resztkę złamanego trzonu od kilofa, jeśli dobrze pamiętam, i stwierdziłem, że to będzie, na razie chciałem zrobić na próbę po prostu, jak to będzie wyglądać, ale ostatecznie wyszło to całkiem, całkiem sympatycznie. Najpierw rozwierciłem sobie dziury w samym drewnianym trzonku, a później rozgrzałem trzpień ostrza, miecza, ostrza, tego metalowego materiału, które ma później przypominać miecz, <laughs> i po prostu przegrzałem na wylot, żeby ładnie się dopasowało, co wyszło całkiem sympatycznie. Potem tylko popoprawiałem, doszlifowałem, poprawiłem kształt, żeby lepiej pasował do samego ostrza i do krzyżaka. Później poprawiłem samą końcówkę trzpienia rękojeści, zagwintowałem sobie końcówkę, żeby móc później wkręcić tą okrągłą końcóweczkę i właśnie w tym momencie stwierdziłem, że bez sensu robić ten krążek, bo będzie mi to przeszkadzało przy wkręcaniu, żeby nie było tak, że krzyżak idzie w tą stronę prosto, a samą końcówkę <laughs> to kółeczko bym miał w ten sposób, tak? Więc stwierdziłem, że jeżeli zrobię po prostu symetrycznie z każdej strony końcówkę, to będę mógł w każdym momencie sobie dokręcić, jeżeli coś by się poluzowało, a będzie to nadal fajnie estetycznie wyglądać. Tak więc znalazłem metalowy wałek, wymierzyłem sobie odległość, w której będę chciał faktycznie pracować. Odciąłem tą końcówkę i zacząłem ją obrabiać. Później wyznaczyłem sobie dokładny środek całego wałka, wywierciłem sobie dziurę i mała ciekawostka. Wiertła ogólnie są bardzo twarde. One mają się wcinać w inny materiał. Przez wzgląd na to, jak bardzo są twarde, to są też kruche. Więc zazwyczaj, jeżeli się nieumiejętnie, niecierpliwie i na siłę je wpycha w materiał, to zazwyczaj pękają. Oczywiście mi się to nigdy w życiu nie zdarzyło przecież, już tym bardziej nie w trakcie tej pracy. <clears throat> Złamałem z kilka wierteł i dumny z tego nie jestem. Ale tak, trzeba przy wierceniu uważać, żeby nie przegrzać. W ogóle jeżeli też wiertła są nienaostrzone, no to też wpływa na to, że się szybciej grzeją. Ten materiał jest po prostu pocierany, wiertło się może też rozhartować, więc trzeba naprawdę uważać. No i przede wszystkim musi być wiertło dobre, ostre, żeby dobrze wchodziło w materiał. No i zhartowane i twarde. I w warsztacie miałem taki zestaw magicznych wierteł z jakiegoś marketu. I są tam wiertła do drewna, do metalu, do betonu. Co tylko chcecie, to tam macie. I wziąłem właśnie te do metalu i stwierdziłem, że sobie po prostu poprawię co i jak, wywiercę sobie dziurę. I nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego na wiertle. To wiertło <laughs> nie pękło, tylko się <laughs> rozkręciło i zakręciło w drugą <laughs> stronę. Więc trzeba uważać, jakie wiertła się kupuje. No, tyle z ciekawostek, lecimy dalej. Tutaj troszkę poprawiłem już rękojeść. Widać, że poprawiłem już samą końcówkę i naprawdę już coś z tego miecza zaczyna wychodzić. Nie miałem tam jeszcze nałożonej na rękojeść skóry, samo drewno, sama końcówka ładnie dokręcona, wstępnie wszystko przeszlifowane. No i już naprawdę fajnie wyglądał ten miecz. Przy połączeniu z rękojeścią delikatnie zwęziłem samą końcówkę, żeby ładnie się wpasowała w samą rękojeść. Samą końcówkę zostawiłem pogrubioną, żeby dodawała takiego ładniejszego kształtu. Plus sama poszerzona końcówka według mnie będzie pomagać w tym, jeżeli się po prostu ręka ześlizgnie, to żeby miała się na czym zatrzymać. Jest to według mnie po prostu wygodniejsze i trochę bezpieczniejsze. Plus też dodaje swojej wagi, żeby ten miecz był trochę bardziej właśnie wyważony, żeby nie przeważał aż tak na ostrze, tylko żeby delikatnie ten ciężar rozsunąć po długości ostrza i żeby środek ciężkości przesunąć troszeczkę do strony rękojeści. No a teraz dużo, dużo, dużo szlifowania, ścierania, poprawiania, docinania, wyprawiania ostrza.
No to jest jednak bardzo duża powierzchnia, największa powierzchnia, jaką dotychczas obrabiałem, więc czasu poszło na to bardzo dużo. Jeszcze niestety nie miałem mniejszej gumówki, żeby móc sobie wyszlifować powierzchnię, więc musiałem się siłować z taką wielką krową. <laughs> No ale przynajmniej łapy były zrobione, co nie? Żeby też poprawić sobie całą powierzchnię równiusieńko, to brałem sobie kawałek prostego kawałka drewna, nakładałem na to papier ścierny i normalnie ścierałem sobie delikatnie, żeby wyprowadzić tą płaską powierzchnię. Żeby nie było aż tak widać żadnych dziur, tylko żeby się właśnie wytworzyła ładna, ładna, prosta powierzchnia. Ale jak to wygląda, jak się poprawiła powierzchnia, widzicie właśnie na zdjęciach. Pamiętacie, jak wyglądało to na początku, pełno wżerów, małych dziurek też po wypalaniu na kuźni, po uderzeniu młotem. A teraz naprawdę bardzo ładnie, sympatycznie to wygląda. Ale jak widać, szlifowania jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Używane różne też gradacje na początku te większe oczywiście, żeby jak najwięcej materiału przy jak najmniejszej ilości pocierania właśnie zjechać, żeby wszystko wyrównać, a potem polerowanie, poprawianie. Estetycznie już powierzchnia naprawdę fajnie wygląda. Więc teraz zostało mi poprawianie rękojeści i samej tej okrągłej końcówki, przez co najpierw zabezpieczyłem sobie ostrze, żeby tam po prostu nic nie uszkodzić, nic nie pobrudzić, żeby gdzieś tam nie zardzewiało, żebym w nic nie uderzył, bo jakbym sobie czymś tam wypakował i popsuł sobie całą robotę, no to na pewno do szczęśliwych ludzi bym wtedy nie należał, więc żeby zabezpieczyć moją psychikę i to ostrze od szkód, zawinąłem materiał, okleiłem taśmą, żeby tylko nic się temu ostrzu nie stało i zająłem się obróbką końcówki. Łapałem się tu różnych technik, od samego szlifowania gumówką, potem nawet gumówkę wkręciłem w imadło <laughs> i szlifowałem na gumówce, czy żeby mówić dokładniej, szlifierkę kątową. Ją po prostu wkręciłem w imadło, odpaliłem i szlifowałem. Co nie polecam, wydaje mi się to dosyć niebezpieczne, <laughs> ale na chwilę działało. No te największe ścierania to mi bardzo pomogło. I później, z racji tego, że wcześniej już zrobiłem gwint wewnątrz tej końcówki, wkręciłem na taki mały pręt, wsadziłem to do wkrętarki, odpalałem wkrętarkę i trzymałem sobie samą końcówkę w papierze ściernym, żeby to doszlifować i wypolerować.
Później wziąłem się za samą poprawę rękojeści, żeby ładniej, smuklej wyglądała. No i wziąłem się za odcięcie skóry, którą gdzieś miałem uszykowaną już wcześniej do tej rękojeści. Wyciąłem sobie paski, przygotowałem wszystko. No i potem ją wkleiłem. Później po oklejeniu całej rękojeści chodziło mi o to, żeby ją trochę zacieśnić. Z racji tego, że skóra reaguje na wysoką temperaturę, wziąłem opalarkę i delikatnie po całej długości i na końcówkach opaliłem, żeby ją po prostu skurczyć. No częściowo też robiłem to zapalniczką. No niektóre fragmenty, żeby bardziej punktowo je zacieśniać jak same końcówki, to opalałem delikatnie zapalniczką. I to też bardzo fajnie wychodziło. Tylko tutaj trzeba uważać, żeby nie za bardzo opalić całą skórę, bo po prostu zejdzie nam z tej rękojeści. Bo ja w tym momencie zrobiłem taką nakładkę, więc musiałem uważać, żeby nie skurczyć tej skóry za bardzo, ponieważ po prostu by mi się zsunęła. I też niefajny kształt by powstał, jeżeli by miał nierówno rozłożoną całą tą skórę. No i co? Rękojeść sklejona, poczekałem chyba z dzień i następnego dnia wiekopomna chwila, no i skręciłem całe ostrze, wsunąłem rękojeść. Na samą końcówkę rękojeści włożyłem małą metalową podkładkę, żeby równomiernie zacisnąć samą końcówkę skóry, żeby po prostu mi w żaden sposób nie zjechała. I później dokręciłem, żeby ładnie dopasować całość rękojeści. Więc teraz mała chwilka dla mojego kochanego rankorka i całość miecza prezentuje się właśnie w ten sposób.
Skoro mamy taką ładną pogodę, no to może czas na malutką demolkę, co? Z użyciem rankorka. Wierzcie lub nie, ale ten miecz jak zrobiłem ileś lat temu, to w sumie nadal go nie wypróbowałem na niczym. <laughs> Nie chciałem go poniszczyć. Jakby za dużo szkód nie będzie robił, nie jest ten miecz aż tak przeostrzony. Jak wspominałem wcześniej, nie jest też przehartowany. Ale troszkę pobić możemy, co nie? Oczywiście, że tak. Kto mi zabroni, co? Ale najpierw trzeba by uszykować troszeczkę miejsca tutaj na demolkę, więc przydałoby się tu jakieś podwyższenie.
A dobra, może najpierw teścik na jednej, co? Raczej po prostu zmiotę tą butelkę. Jestem ciekaw, czy jestem w stanie to nabić trochę w inny sposób. To było całkiem satysfakcjonujące, nie powiem. Next. Dobra, jestem cały mokry, ale frajdę miałem niezłą. No więc co, tak się prezentuje rankorek. Wracamy do studia i do moich długich włosów. Bo nie żeby coś, ale wszystko nagrywam chyba z 2 miesiące później, także świetnie idzie mi nagrywanie filmów. Nie, nie, tak naprawdę to po prostu bardzo szybko mi odrastają włosy, więc spokojnie, spokojnie. Ja jestem człowiekiem, który oczywiście systematycznie pracuje nad wszystkim. Nic przecież nie robię na ostatnią chwilę, nigdy w życiu. No nic, to by było na tyle. Ja się bawiłem świetnie. Trochę męcząc rankorka, rozwalając dwie butelki. Ło! I unikając pszczół przy okazji i os. No nic, to wracamy do studia i do moich długich włosów. Na razie.
Ale mnie kolana bolą. Na kolana trzeba uważać, kurde. Jak już wspominałem wcześniej, miecz nie jest użytkowy, jest tylko tak naprawdę repliką i miał wyglądać fajnie i był to pierwszy miecz, który faktycznie wykonałem. Chciałem też się nauczyć po prostu, jak wyprowadzać całe ostrze i jak to jest poczuć, że robisz miecz. Jak dla mnie to były niesamowite przeżycia i niesamowite jest dla mnie to, że my jako ludzie z takich prostych materiałów jesteśmy w stanie tworzyć tak niesamowitą sztukę. Nawet ja, taka osoba, która jest samoukiem i po prostu się tym fascynuje, może znaleźć sobie kawałek żelastwa, trochę narzędzi i zacząć to przerabiać na coś pięknego.
Więc dla mnie samo kowalstwo jest niesamowitą sprawą i chcę się tego uczyć dalej, chcę się rozwijać, chcę być w tym coraz lepszy, bo to mi daje bardzo dużą frajdę i bardzo dużą satysfakcję z tego, że z niczego mogę zrobić coś. Dobra, trochę się rozgadałem, więc przepraszam za to. <laughs> No ale cóż, dobiegliśmy do końca. Mam nadzieję, że się film podobał, że Rankor się podobał. Pewnie czeka na waszą opinię. <laughs> Tak więc dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do obejrzenia innych poprzednich filmów, jak i do subskrybowania, do lajkowania, żebyście byli na bieżąco z następnymi filmami i dziękuję, że obejrzeliście ten film. Trzymajcie się w cieple i bezpieczeństwie i do następnego. Cześć.
Żebym sobie teraz kabla nie uciął. Przecież spokojnie, stępy. Klap, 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 klap. Brawo. Jany stojak też jest cały mokry. Cia!